Dzisiaj po prostu pan zrobił mój dzień, pan robotnik, bo zatrzymał cały ruch drogowy. Ja mówię, co on robi? Wychodzi, zatrzymuje e, samochody, słuchajcie, a on przeprowadzał mamę kaczkę z małymi kaczuszkami, tam były dziesięć takich chyba małych kaczuszek i ta jedna nie umiała, wiecie, skoczyć na chodnik, bo była taka mini, mini i on ją wziął i ją tak podsadził i jej pomógł i to takie było wzruszające, wiecie, takie chłopisko i no i to, i to, to, no to było takie miłe, powiem wam, że tak wzruszyłam dzisiaj. Masakra po prostu. No, jadę na rehabilitację. E, no, jest przed świętami, także puste drogi i w sumie fajnie. E, I tak chciałam wam powiedzieć, znaczy odezwać się w zasadzie e, i powiedzieć wam, że naprawdę w Polsce, żeby chorować, teraz uwaga, złota myśl, po prostu e, Sylwia Coelho, e, trzeba mieć pieniądze, naprawdę trzeba mieć pieniądze, e, bo ja tak widzę, nawet taki kup, takie, no głupia rehabilitacja, ale tak, na bandaże ponad dwieście złotych i to akurat ja, bo są panie, które płacą jeszcze więcej, e, lekarstwa sto złotych, e, no to już mamy trzysta, e, do tego będę miała rajstopę taką szytą, jak już mi obrzęk zejdzie i podobno tam trzeba dopłacić, tam przynajmniej pani w sklepie medycznym mówiła około pięćset sześćset złotych, więc w zasadzie to już wychodzi nam prawie po prostu tysiąc na samą rehabilitację i to jest przerażające. A wiecie, co jest najbardziej przerażające? Że e, pani e, w sklepie medycznym powiedziała, że na przykład są starsze osoby, takie wiecie, na Jezus, ja sobie tu, wiecie co, ogrzewanie dałam na po prostu trzydzieści stopni, e, pomimo wszystko jest zimno e, nad ranem. Co ja miałam powiedzieć? No i powiedziała, że jest na przykład dużo starszych osób, które e, rezygnują w ogóle z tej rajstopy uciskowej, bo nie stać ich e, po prostu dowalić, znaczy dowalić, może dowalić, dorzucić te pięćset sześćset złotych jeszcze na, e, na taką rajstopę i to tak jest, powiem wam, bardzo przykre.
I zakupy z Rossmanna na promocji. Nie wiem, czy już korzystałyście, czy w ogóle korzystacie, bo niektórzy uważają, że w ogóle yy, tak to się nie opłaca, że lepiej zamówić z internetu, więc... Yy, no i moją książkę kolejną coachingową. Już Wam pokazuję. Pierwszy to Loreal True Match. Już Wam wcześniej mówiłam o tym podkładzie i yy, nie znalazłam nic lepszego i fajniejszego. Ale oczywiście mówię teraz o tej półce średniej, bo jakby z tej półki wyższej, no to nic nie próbowałam, natomiast no, w tych wszystkich szafach dostępnych to jest jedyny podkład dla bardzo, bardzo, bardzo suchej skóry, bardzo. I, i powiem Wam, że on naprawdę jest fajny, już o tym nieraz mówiłam. Ja mam w kolorze wanilia dwa N, tylko on się ściera. No, także jakby po połówce dnia już gdzieniegdzie są takie plamy i to nie jest fajne. Niestety. Kupiłam sobie też pod, nie podkład, tylko ja powiem Wam, że nie wiem, co się ze mną dzieje. Nie, ja mam, nie mam mózgu od jakiegoś czasu, coś mi się... To jest, <laughs> słuchajcie, puder. Puder to jest, tak? Puder. I kupiłam ten puder z Debory, tak? Mam nadzieję, że tak to mówię, że dobrze to mówię. Nie, dobra, nie będę tego nagrać pięćdziesiąt teraz, będę do Was gadać jak Eugen. E, tak, i dlaczego ja kupiłam? Dlaczegoż? Dlaczegoż? Dlategoż, gdyż, ponieważ, tudzież, ówdzież. E, <laughs> puder ten poleciła, e, nawet nie wiem czy puder, ale w ogóle tą firmę polecała Ola M, e, która prowadzi właśnie taki kanał kosmetyczny, w ogóle z wykształcenia kosmetologiem, ja jej ufam bezgranicznie całym moim sercem i pokazywała właśnie na promce. Mi się wydaje, że, że właśnie też ten puder, ale na pewno tą firmę. Ja mówię, teraz spróbuję, bo tutaj pisze jakaś porcelanowa cera, pier... znaczy to akurat nie pisze, ale pisało, że taka super porcelanowa i w ogóle, i w ogóle. Więc e, przejdźmy dalej. E, co ja tu jeszcze mam ciekawego? Kupiłam sobie takie coś na wory pod oczami, których w zasadzie nie mam, ale, e, ale sobie kupiłam, chociaż w zasadzie nie wiem do końca, wiecie co to jest. Płynny kamuflaż do twarzy z miękkim aplikatorem w gąbeczce. Nie wiem, tak sobie wymyśliłam, że to jest, e, że to jest na pod oczy. No i co, nie chcesz to otworzyć? E, ale pani w Rossmannie była po prostu tak niemiła e, i po prostu widziałam, że jest tak zniechęcona, e, bo ja tam prosiłam ją, a wezmę tak otworzę, prosiłam ją, żeby mm, poszukała mi po prostu tego akurat odcienia, odcienia, odcieniu. E, no i tak to robiła, wiecie, jakby zaraz miała umrzeć w tym Rossmannie, więc po prostu stwierdziłam i tak sobie wymyśliłam, że sobie tak ciach, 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 ciach. Chyba to jest do tego, nie wiem, nie wiem. E, dobrze, dobrze. Kupiłam sobie również e, cienie z Wibo. I powiem Wam, że chciałam kupić cienie, bo teraz wyszły e, takich youtuberek, chyba Viva, Viva, Viva e, i e, zmalowanej. Zmalowaną czasami oglądam.
I tak to jest fajne, po prostu wspieranie koleżanek z podwórka, tak to nazwijmy. Ale, ale powiem Wam, że te kolory nie, nie, bez sensu, po prostu to w ogóle nie były kolory dla mnie, jakieś żółte, pomarańczowe, takie. Stwierdziłam, że no bez sensu kupić coś, czego w ogóle nigdy nie będę używać, bo widzicie, że ja noszę ten sam makijaż non-stop. I kupiłam takie właśnie, nie wiem czy widzicie, jest taki brąz, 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 brąz i jest taki świecący, taki odbijający w różnym świetle. Zrobimy taki tutaj e, swatcha, tak to się nazywa. No to średnio ten swatch wyszedł. Hmm, gówno widać. No. Także taki w zasadzie, może tu będzie lepiej widać, taki e, świecący e, i brązowy. No. E, także ładne te kolory. Zobaczymy, bo nigdy nie miałam. Mam dużo kosmetyków z wibo i ja bardzo wiecie, że lubię wibo. E, natomiast cieni nigdy nie miałam. Ja cienie używam tylko i wyłącznie z Inglota e, i bardzo je lubię i one się trzymają, słuchajcie, na przykład teraz zobaczcie, ja to nakładałam to o szóstej nad ranem, a jest teraz szesnasta. I no, no i, i są naprawdę świetne. Uwielbiam w ogóle cienie z Inglota. Tak, amen. Eee, kupiłam też sobie e, taki eyeliner, który mi zginął. Także pokazuję Wam stary. Ten nie wiem, gdzie mam. No jestem, przysięgam, byłam pewna, że kupiłam sobie z Rimmela właśnie, bo ja e, uwielbiam ten e, z Rimmela Scandaleyes e, dwadzieścia cztery godziny i on naprawdę fajnie się trzyma. Natomiast pokazuję Wam stary, bo nie wiem, gdzie jest nowy, nie wiem, gdzie mi po prostu pieprzyło. E, no i jeszcze taki pędzelek sobie tylko kupiłam, w zasadzie nic, ale muszę Wam coś powiedzieć, e, Boże, powiedzieć, powiedzieć i pokazać. O Jezus, jaka jestem kaleka. Moja parówka Was wita. <laughs> E, muszę Wam, muszę Wam to powiedzieć, bo to jest po prostu, po prostu hicior, hicior mojego życia. To już Wam ostatnio mówiłam, a będę Wam jeszcze raz powtarzać. Bio Oil, Bio Oil, naprawdę. Ja już słyszałam od kilku moich koleżanek, że to jest świetne na blizny, ale podchodziłam do tego z taką rezerwą, bo stwierdziłam, że jak coś jest w takiej cenie, to no nie może być takie świetne, nie wiem, no po prostu tak stwierdziłam, że no nie wiem, on kosztuje dwadzieścia, dwadzieścia parę złotych, więc mówię, no bez przesady. Ale w końcu któraś kolejna koleżanka mi powiedziała, że pozbyła się blizn, to już Wam ostatnio opowiadałam i tak się skusiłam i codziennie smaruję sobie tę buzię na noc. To jest le- lepkie, ale szybko się wchłania. Więc też jak ja to nałożę, to jest minuta, dwie i mogę spokojnie iść spać. W ogóle mi to nie przeszkadza. Natomiast, natomiast powiem Wam, że pod makijaż nie jest dobry, bo kiedyś sobie rano to nałożyłam i na to makijaż i makijaż się tak no tak jakby zważył. Także pod makijaż nie, natomiast i mówię Wam, moja skóra jest w najlepszej kondycji, odkąd była po leczeniu, po chemioterapii. Jest mega nawilżona. Oczywiście ona w standardach nawilżenia jest na samym dnie, ale według mnie w stosunku do tego, co było, jest super, bo kiedyś jakikolwiek podkład nie miałam, to mi się aż takie suche plamy, wiecie, na buzi robiły coś takiego, takiego jak, no nie jak łuszczyca, to bym teraz przesadziła, ale po prostu takie suche plamy i nie mam tego, słuchajcie, po nie wiem ile stosuję ten olejek. Może trzy tygodnie, może dwa, ale coś koło tego, dwa, trzy tygodnie. Naprawdę Wam polecam, mega. No i tyle w sumie. Aha, jeszcze, Jezus, jeszcze najważniejszą rzecz to jest, słuchajcie, tak się przybliżam, <laughs> bo kredkę kupiłam też z tej firmy Deborah. Pisało, że do ust dwadzieścia cztery godziny wytrzymuje na ustach, więc yy, zobaczymy, ona jest taka, jest takie światło w ogóle dziadowskie. No takie. No. Także taka kredka, taka jaśniutka różowa. Ja się pomalowałam wcale, nie? Chciałabym się Wam pochwalić moją fototapetą. Już pokazywałam na Instagramie, ale po prostu jest taka piękna, taka trzy D drewno, także fajnie to wygląda. Tak w nawiązaniu do, do tego, co Wam powiedziałam na początku filmu w samochodzie, e, chciałam jeszcze Wam powiedzieć, że w ogóle parę dni temu mm, wpadło mi w ręce, czy wyświetlił się proponowany film o Factory, Olfactory, tak? I tam o tytule Jak się ma pieniądze, to się ma wszystko. I tak z ciekawości zobaczyłam sobie ten film do samego końca i jakby nawiązanie do tego tytułu jest właśnie na samym końcu, gdzie Olfaktoria i tam kamerzysta stwierdzają, że jak się ma pieniądze, to się ma wszystko, można sobie na wszystko pozwolić i tak dalej. Zresztą jak, jak może obserwujecie ten kanał, tam jakby motyw pieniędzy, motyw kasy, no to jest głównym tematem, o tak to nazwijmy. I tak się troszkę zastanawiałam, ale chodzi mi tutaj w odniesieniu do, do samego leczenia, bo czasami jestem zatrwożona i po prostu jest to dla mnie przerażające, ile osób zbiera na coś pieniądze, ile osób na potrzebuje i to, i to, i to wiecie, to są operacje, lekarstwa, zabiegi, właśnie na wyjazd za granicę, na jakieś leczenie i to są naprawdę olbrzymie koszty. Ja na szczęście, jeżeli chodzi o moje leczenie, nie miałam jakichś, nie, nie wydałam nie wiadomo jakich pieniędzy, poza oczywiście lekarstwami i tak dalej, i tak dalej, to, no to na szczęście nie musiałam też nigdzie wyjeżdżać, dojeżdżać, spać w hotelach i tak dalej, więc w zasadzie wszystko na miejscu tutaj miałam. Też nie musiałam czekać na badania diagnostyczne i nie musiałam iść na przykład w oczekiwaniu na tomograf czy na rezonans iść prywatnie na badanie, co oczywiście bardzo często niektórzy mi zarzucają, że, że ja tak mam od ręki te badania i tak dalej. I powiem Wam, że jest to dla mnie śmieszne, ponieważ mm, No, no tak jest, bo pracuję, pracuję po prostu w zawodzie, jestem elektroradiologiem, pracuję na tomografii, pracuję na rezonansie, więc chyba to jest oczywiste, że nie musiałam robić badań prywatnych, ani czekać nie wiadomo ile w kolejkach, bo na tym sprzęcie, no tak to nazwijmy, po prostu pracuję. To tak jakbym miała pretensje do pani, nie wiem, z, z Lidla albo z Biedronki, że może sobie pierwsza skorzystać z jakiejś tam promocji, albo nie wiem, mieć pretensje do pani z biura podróży, że na przykład może skorzystać i jechać sobie na tańszą wycieczkę niż zwykły Kowalski. To jest oczywiste, że zawsze są, z każdym zawodem związane są jakieś tam profity i, <laughs> znaczy profity, to tak nazwijmy, ale po prostu możemy z czegoś skorzystać, wykonując daną pracę. Więc, więc też mnie to dziwi, że niektórzy mają o to pretensje. Mi się też, uwierzcie mi, nie podoba to, że ludzie muszą tyle czekać na badania, tyle czekać w kolejkach i często jest też tak, że i moi znajomi, i bliscy przychodzą właśnie i tak naprawdę przychodzą z tym, żeby załatwić szybciej badanie, jeżeli jest taka możliwość i tak dalej. I nie zawsze się tak da, bo no po prostu nie da się czasami, nie, nie da się każdemu, każdemu załatwić, żeby te badanie przyspieszyć i te kolejki są bardzo długie i mi się to też bardzo nie podoba, ale ja jakby no nie mam na to totalnie wpływu i też nie uważam, no ja byłabym nieszczera mówiąc Wam, że nie, muszę czekać po prostu nie wiadomo ile na, na badanie, ale nawiązując, więc nawracając raczej, e, e, chciałam poznać wasze, Waszą opinię e, i chciałam się Was też zapytać, czy była jakaś taka sytuacja, że musieliście z czegoś e, zrezygnować, e, że musieliście z czegoś, <clears throat> nie sko- nie, że nie skorzystaliście na przykład z jakiegoś leczenia, z jakiegoś lekarstwa, bo Was po prostu nie było na to stać na przykład w danym momencie. Bo, bo, bo to jest w ogóle tak. Z jednej strony wiadomym jest to, że pieniądze szczęścia nie dają i to w ogóle nie jest nic odkrywczego i że można mieć kupę kasy i być mega nieszczęśliwym. Z drugiej strony, <clears throat> z drugiej strony, mając pieniądze, możemy sobie na wiele pozwolić. Na przykład właśnie kupić lekarstwa, można iść na zabieg, który nie jest refundowany, bo po prostu stać nas na to. Możemy chodzić, możemy jeździć na różnego rodzaju konsultacje, na które też może by nas nie było stać. Ja kiedy się rozchorowałam, to powiem Wam, że w zasadzie jeździłam po całej Polsce na konsultacje, które oczywiście były prywatne i to też dużo kosztowało. Więc, no, więc jeżeli chodzi o te leczenie, to powiem Wam, czy o te leczenie, że, że, że to tak, ja kiedyś uważałam, że pieniądze totalnie szczęścia nie dają i jakby pieniądze i zdrowie to są dwa odległe bieguny. Tym bardziej, że mieliśmy taką sytuację właśnie wśród, jakby w naszym środowisku, że osoba zmarła na nowotwór, mimo tego, że no jakby miała bardzo, bardzo duże zaplecze finansowe, a też była osobą bardzo usytuowaną na odpowiednim stanowisku, miała dostęp do, do wszystkiego, słuchajcie, do wszystkiego i się nie udało, więc, więc, więc jakby z jednej strony tak jest, że Nie wszystko się da kupić. No, znamy też po prostu historię pana Kulczyka. Z drugiej strony tyle osób musi zrezygnować z leczenia e, przez to, że właśnie ich nie stać, że to jest po prostu przerażające, a najbardziej takie przerażające jest to, kiedy jest jakiś czas i trzeba coś zrobić, na przykład operację serduszka e, i są zbierane środki i e, ja, ja zawsze na to patrzę i po prostu mi serce pęka. Bo wiem, znaczy domyślam się, domyślam się, nie wiem, bo nigdy nie byłam w takiej sytuacji, ale co, co ta rodzina musi przeżywać. No więc czekam na Wasze zdanie i aż mi w gardle zaschło. No, tak to jest, słuchajcie, z tymi, z tymi pieniędzmi, że z jednej strony szczęścia nie dają, z drugiej strony bez nich <coughs> też jest źle. Dobra, kończę, bo się uduszę. Taka, takie śniadanie, o, śniadanie, co ja mówię, obiado, kolacja, e, czyli krewetki z kaszą i z warzywami, e, i z szpinakiem i czosnkiem. Także polecam.